Ruchy! Ja mam swoje własne tempo. Fala jak dynamit, sygnał śle do gwiazd. Struny błyskawic zrobią ci zjazd. Przed zasadami w rytmie się skryje. Polski dźwięk aż duszę przeszyje. Na ścianie zostaw błyskawic ślad. Nadszedł czas wyrwać się za krat.
Cześć, tu Malaria. Chcielibyście tworzyć dubbing razem z nami? A może chcecie śledzić nasze postępy i wspierać nowe projekty? Zapraszamy na Discorda. Białe Stado Records.